Zdobądź zawód po podstawówce. Zostań uczniem rzemieślniczej branżowej szkoły w Tarnowie. Jesteśmy szkołą, która zapewnia wszystkim uczniom praktyki u pracodawców na umowę o pracę. Ucz się i zarabiaj w wymarzonej profesji. Do wyboru masz zawody z ponad dwudziestu branż. Umożliwimy Ci rozpoczęcie kariery zawodowej u największych regionalnych pracodawców i w renomowanych firmach. Pomożemy Ci zrealizować Twoje cele. Z nami zdobędziesz uprawnienia zawodowe, tytuł technika i zrobisz maturę. Sprawdź nas na szkoły rzemiosła kropka tarnów kropka p l. Rzemieślnicza branżowa szkoła pierwszego i drugiego stopnia w Tarnowie. Przecieramy szlaki zawodowcom.